Turniej piłkarski, konkursy sprawnościowe dla dzieci i młodzieży, gra w mega piłkarzyki, pokazy policjantów i zawodowych koszykarzy. To tylko niektóre z atrakcji festynu zorganizowanego na boisku przy Zespole Szkół w Bolechowie. Impreza zakończyła realizację projektu Powiatu Poznańskiego Promocja zdrowia poprzez sport. Zespół otwartych przyszkolnych boisk wielofunkcyjnych.
Założeniem tego projektu, który jest współfinansowany przez kraje EFTA, czyli Islandię, Liechtenstein i Norwegię, jest to, że koszty infrastrukturalne szeroko rozumiane mogą stanowić maksymalnie 70%. 30% to są tak zwane środki przeznaczone w ramach tak zwanych profilaktycznych programów prozdrowotnych, czyli jednym słowem one mają szeroko na celu walkę z chorobami cywilizacyjnymi jak skolioza, kifoza, płaskostopie. No i z tego, dzięki tym środkom mogliśmy przez 2 lata przeprowadzić około 15 tysięcy zajęć z dzieciakami, najróżniejszych, w tym również dzieciakami niepełnosprawnymi, oraz za kilkaset tysięcy złotych kupić cały potrzebny sprzęt sportowy, ruchomy jak i nieruchomy.
Impulsem do działania były badania profilaktyczne dzieci z powiatu poznańskiego. Wykazały one, że ponad 75% badanych ma wady postawy.
Młodzież w XXI wieku dużo czasu spędza przed monitorami komputerów, przed telewizorami. Ruchu brakuje im. Lekarze alarmują, coraz więcej jest skrzywień kręgosłupa, coraz więcej wad postawy. Młodzież z mojej szkoły miała tą okazję, możliwość poćwiczyć, poruszać się, bo są tu zajęcia nie tylko z piłki nożnej, które wiadomo są dla chłopców przede wszystkim i to nie dla wszystkich, dla pewnej grupy. My prowadziliśmy dzięki temu projektowi zajęcia z wielu dyscyplin, z aerobiku, to głównie dziewczyny, z gier i zabaw, to dla różnych, na różnym poziomie usportowienia, powiedzmy, młodzieży i też siatkówki, koszykówki, innych gier zespołowych, również z lekkoatletyki, także każdy znalazł coś dla siebie. Wygrali przede wszystkim zdrowie.
Zanim można było przeprowadzić te zajęcia, konieczna była budowa obiektów sportowych. W ramach projektu powstało 9 boisk wielofunkcyjnych i 3 place zabaw w Rokietnicy, Murowanej Goślinie, Poznaniu, Mosinie, Puszczykowie, Kórniku, Kobylnicy i oczywiście w Bolechowie.
Tutaj w gminie jest mało takich boisk.
Tutaj w ogóle nie było boiska. Był taki parking, jak jest po tej stronie. Zawsze mieliśmy boisko na szkole i korzystaliśmy z niego.
Bardzo mi się podoba, uważam, że bardzo fajna rozrywka dla dzieci i naprawdę super.
Boiska spełniają wszelkie wymogi bezpieczeństwa, są wygodne i funkcjonalne, co docenili koszykarze AZS Politechniki Poznańskiej, którzy uświetnili festyn w Bolechowie.
Jest miękko, przyjemnie, wszystko jest ładnie ogrodzone, na razie póki co są te boiska czyste, zadbane, kosze wyglądają na takie, które nie zostaną zaraz ukradzione i schowane, także naprawdę tutaj, no, ja jestem zachwycony na przykład tą całą akcją i tym, że te boiska są.
Pokażemy właśnie, jak się rozgrzewamy, jak rzucamy do kosza. Może uda nam się zrobić parę wsadów.
Powiat zorganizował 140 imprez plenerowych i festynów promujących zdrowie poprzez sport. Zadbał też o profesjonalną kadrę.
60 instruktorów, trenerów zatrudniliśmy. Wyposażyliśmy obiekty sportowe w nieprawdopodobnej ilości sprzętu sportowego. Od badmintona, przez siatki do koszykówki, do siatkówki, do wszystkiego, co można po prostu sobie wyobrazić. I to zostanie. Myślę, że to jest najważniejsze, że zakończyliśmy jakby część, cały projekt. Dzisiaj to podsumowujemy, natomiast będziemy dalej nad tym pracować, bo widać, że warto.
W ramach tego projektu wybudowano 9 boisk wielofunkcyjnych. W przeciągu 2 lat zrealizowano ponad 13 tysięcy godzin darmowych, bezpłatnych zajęć sportowo-rekreacyjnych dla dzieci i młodzieży do 18 roku życia, w których udział wzięło ponad 160 tysięcy osób. Warto dodać, że w tych zajęciach wzięło także udział ponad 13 tysięcy osób niepełnosprawnych.
Wkrótce powstanie 10. obiekt przy ośrodku szkolno-wychowawczym w Owińskach. Boiska zapełniają się nie tylko podczas festynów. Na każdym z nich organizowane są lekcje wychowania fizycznego i zajęcia dodatkowe.
To jest ogromny postęp, jeżeli chodzi o bazę sportową dla mojej jednostki organizacyjnej. Boisko to pozwala na właściwą organizację zajęć sportowych z wielu dyscyplin, bo do tej pory niestety takiego boiska nie posiadaliśmy.
Boiska służą młodzieży i dzieciom z okolicznych szkół, głównie z naszej szkoły, ale również mamy sporo dzieci z gimnazjum, mamy sporą grupę dzieci ze szkoły podstawowej. Zajęcia dotyczą przede wszystkim rekreacji, traktujemy to bardziej na luzie niż zajęcia czysto szkoleniowe, treningi, a tutaj chodzi bardziej o integrację młodzieży, chodzi o to, żebyśmy zyskiwali ogólną sprawność.
Młodzieży nie trzeba zachęcać do spędzania czasu na sportowo.
Jest bardzo miła atmosfera, zawsze możemy sobie pograć w piłkę z kolegami. Nauczyciele nam tłumaczą zasady wszystkich gier, jest bardzo okej.
Myślimy, że zabawa wspólna jest najlepiej łączy ludzi i dogadujemy się wspólnie. Możemy później mieć wspólne zainteresowania i po prostu grać, bawić się świetnie.
Zajęcia sportowe mają zapobiegać demoralizacji młodzieży. To szczególnie ważne dla Ośrodka Wspierania Rodziny w Kobylnicy. Tam powstało boisko i plac zabaw.
Myślę, że ten obiekt, szczególnie w tej placówce, był bardzo potrzebny, ze względu też na charakter placówki. Mieścimy się na terenie placówki opiekuńczo-wychowawczej, czyli gdzieś, gdzie wśród mieszkańców całej tej wsi Nasi podopieczni no, mają specyficzne piętno, prawda, na które pracowali wychowankowie od pokoleń. Niemniej jednak jest to opinia obiegowa, w dużej mierze krzywdząca. No i to jakby przyczynia się nam do tutaj integracji akurat tychże środowisk. Jak widać, zaglądają tutaj i rodzice dzieci, wzajemnie się odwiedzają, jest dużo imprez, też prowadzimy zajęcia na sali gimnastycznej, wymieniamy się. Dzieci przychodzą ze szkoły pobliskiej na zajęcia wychowania fizycznego.
Tutaj największym zainteresowaniem cieszą się treningi i rozgrywki piłkarskie.
Ta piłka nożna to jest ten sport, który ich rzeczywiście przyciąga, no a warunki do gry są kapitalne, bo co jest bezpiecznie i nie trzeba po tę piłkę daleko <laughs> biegać, prawda, bo są... No i poza tym, co jednak opieka trenera, to jest, oni się czują tu bezpiecznie i młodsi przychodzą, bo nie boją się, powiedzmy, tych starszych, którzy są troszkę w ryzach trzymani.
To bardzo fajne boisko i przychodzę tu prawie codziennie, jak tylko są mecze.
Można tutaj się pobawić, można grać w piłkę. Można w ogóle tutaj ćwiczyć formę.
Podobnie jest na wszystkich 9 obiektach wybudowanych w ramach projektu. To pozwala mieć nadzieję na zrealizowanie jego hasła.
Nie chodzi o sport wyczynowy, ale o sam ruch na świeżym powietrzu, gry zespołowe, uczenie się gier zespołowych. To są podstawowe idee tego projektu. Naszą ideą jest to, aby ten pomysł nie zakończył się z momentem zakończenia projektu. Tym bardziej, że mamy obowiązek w już bardzo mniejszym zakresie dalszą kontynuację tych zajęć. Także to nie jest koniec, boiska są, sprzęt jest również, a to tylko od chęci i naszych, i uczestników zależy, czy ta promocja, czy to zdrowie dalej będzie na tych boiskach funkcjonować.
Realizacja projektu trwała 2 lata, została stworzona baza dla uprawiania sportu, a liczne festyny stworzyły do tego odpowiednią atmosferę. Teraz wszystko w rękach wychowawców, trenerów i oczywiście samej młodzieży, która poprzez sport będzie dbała o zdrowie.
Gratulujemy serdecznie, dyplom dla Ciebie, nagrody i gratulacje.